Witam serdecznie w kolejnym filmie z serii otwierania boksów. Dzisiaj coś specjalnego dla fanów Disneya i chyba pierwsi w Polsce otwieramy coś takiego z tego, co widziałem, a raczej czego nie widziałem na YouTubie. Disney Topps Chrome edycja 2024. Co możemy znaleźć w boksie? 4 numerowane karty gwarantowane. I teraz posłużę się ściągawką. Co tutaj mamy? 200 bazowych kart, czyli 200 najpopularniejszych postaci ze świata Disneya. Inserty. Inserty z okazji 30-lecia Króla Lwa. Karty Future Star, czyli przyszłe gwiazdy Disneya. 20-lecie i nie ma mocnych. Mamy również karty z okazji 90-lecia powstania Donalda, Kaczora Donalda oraz wisienka na torcie, czyli karta 1 na 1 z wizerunkiem Walta Disneya oraz karta również 1 na 1 z autografem Walta Disneya, czyli coś, czego jeszcze chyba nikt nie trafił. Zobaczymy, może nam się właśnie uda dzisiaj. To co? Bierzemy się za otwieranie boksa. Ile tutaj mamy paczek? Tutaj mamy 12 paczek po 6 kart. 4 numerowane karty gwarantowane. O czym jeszcze nie wspomniałem, możliwość trafienia autografów. Więc nie przedłużając, bierzemy się za unboxing. Okay, karty właśnie. Widzę, że na każdym pudełku, na każdym boosterze wizerunek najpopularniejszej postaci Disneya. No to co? Bierzemy się za otwieranie pierwszego. Jeszcze sobie tylko tutaj ściągawkę włączę. Co do kolorów kart numerowanych.
Okej. Pierwsza karta. Penny. Nie mam pojęcia niestety, co to za bajka.
No nie wiem też.
Tutaj obok mnie <laughs> siedzi znawca troszeczkę więcej, który będzie więcej troszeczkę wiedział ode mnie. Okej, Arielka. Joe Gardner. To chyba z jakichś nowych bajek. Tutaj mamy Nick Wilde, czyli jakiś lisek, ale również nie mam pojęcia, co to za bajka. Tutaj chyba z Out, z tego co pamiętam, Miles Axelrod.
No szkoda, że nie złomek.
Może trafimy na złomkę. I pierwszy insercik. Ian Lightfoot. Insert Future Star. Co to była za bajka? Coś takiego chyba oglądaliśmy, pamiętam. Czy tutaj to jest jakiś elf? Jakiś bajki, ale Ian Lightfoot. Szkoda, że tutaj z tyłu nie jest opisane właśnie każda bajka, ale okej. Pierwszy insercik. Przyszła gwiazda. Dobrze. Zbieramy sobie kolejną paczkę. Fajnie by było trafić coś z Króla Lwa. Okej. Nasz pierwszy limit. Widzę, że będzie gold, czyli w limicie do 50. Okay, ale pierwsza karta Cruella de Vil.
Cruel.
To było z Dalmatyńczyków, tak?
Dalmatyńczyki.
Okej. Dalmatyńczyki. To już chyba mi... Nie. Screen Slaver. Nie mam pojęcia, co to za bajka. Aha, bo widzę, że to jest wytwórni z Pixara, więc również są bajki od Pixara.
I nie ma mocnej twarzy.
A, nie ma mocno. Okej. Anna z mojej ulubionej bajki z Krainy Lodu.
A, no tak.
Sisu. Sisu to było... Co to była za bajka?
Musimy mieć starsze dziecko.
To nie było z Mulana?
A może?
Właśnie Sisu. Musimy sprawdzić. Ok, z tyłu chyba mamy pierwszy refraktor. To jest Gilbert Hump. Tak, nasz pierwszy refraktor.
Nie, Sisu jest z Raja i ostatni smok Wiki.
O, to nie. To tej bajki nie widziałem. Ok, nasz pierwszy limit do 50. 11 na 50. 11 na 50.
Pokaż, co tam jest.
Co my tutaj mamy? Pixar? Co to jest za postać? Nie mam pojęcia. Ember Lumen. Ember Lumen. 11 na 50. Ale z jaki to było?
Między nami żywiołami.
Między nami żywiołami. Podobno taka bajka. Okej.
My jednak jesteśmy mocniejsi w tych starszych bajkach.
Tych starszych bajkach. Dokładnie. No ale co? Pierwszy niski limit do 50. I tutaj mieliśmy refraktor. Dobrze, otworzymy sobie kolejną paczuszkę. Dobrze, tu już widzę na końcu, że będzie coś z Króla Lwa. Coś będzie z Króla Lwa. Jasmina. King Magnifico. A, okej, czyli widzę, że na tych kartach są już karty debiutu, czyli to pewnie będzie z tych nowych bajek. Embarrassment. Tej bajki również nie pamiętam. Snow White, czyli... O Jezu, jak to była? Nie Śnieżynka, tylko...
Księżniczka na ziarnku
Nie! Jej, jak to była? Królewna Śnieżka. Królewna Śnieżka, tak.
No tak.
Okej, i nasz insercik. Mufasa. Nie, jeszcze, przepraszam, jeszcze mamy Arlo.
No co? No Paweł!
Jeszcze mamy Arlo i z tyłu właśnie Jest Mufasa. Jest Mufasa.
No nie, no dobra, super. I teraz oczywiście, co jest najważniejsze, że w kinach przecież leci.
Jeszcze nie leci, dopiero będzie.
No dobrze, bo była premiera akurat w Stanach chyba.
<laughs> Więc niedługo się również wybieramy. Ok, czyli pierwsza karta z 30, tak?
No Mufasa.
30-lecia Króla Lwa. Mufasa. Dobrze, otwieramy sobie kolejną paczuszkę. Coś tutaj będzie z tyłu. To jest chyba... Zaraz muszę sprawdzić. Black and White Sparkle, czyli do 101 limit. Do 101, z tego co widzę, to jest chyba ten limit taki a la Dalmatyńczyki, więc zobaczymy, co nam się trafi. Todd, pierwsza karta.
Nie.
Tutaj mamy Syndrom z wytwórni Pixara.
No to też pewnie i nie ma mocno.
Tutaj również mamy kartę debiutu Envy. Tiana. Mamy z out McQueena. I nasza druga karta limitowana Disney.
Paweł.
Aero. Aero. A, kłapuchy! Kłapuchy do 101. Okej, fajnie, fajnie, fajnie. Coś z naszych lat się trafiło. Super. Ale piękne są te karty. Jeszcze właśnie w tym limicie do 101. Kłapouchy się trafił. Tutaj właśnie nie widać, ale może przybliżę tak. O, do 5 na 101. Kłapouchy. Dobrze. Otworzymy sobie kolejną paczuszkę.
Coś tutaj z tyłu będzie. Nie wiem, co to za limit. O ile to będzie limit, ale okej. Merlin. Basil. Russell. To było chyba z bajki takim dziadkiem, co tam jakiś tak, tylko nie pamiętam, jak się ta bajka nazywała.
Co leciał balon?
Okej, Dopey. Dory.
Dory!
Co tutaj jest? Disgust. Okej, to jest insert. Inside Out Disgust. Bez limitu, ale ja nie wiem, co to. Inside Out. Nie wiem, czy to sprawdź, czy to taka była bajka.
W głowie się nie mieści, jest taka bajka.
A, w głowie się nie mieści. Okej, dobra, już pamiętam. Pamiętam. Sobie tutaj postawimy. Dobrze, otworzymy kolejną paczkę.
Tygrysy.
Tygrysek. Z tyłu chyba będzie kolejny jakiś insert. Hopper. Wade Ripple. Ojeju, James Sullivan. W polsku to była chyba krótsza nazwa, z tego co pamiętam. Pewno to bajkę oglądałem, ale jaka to była bajka? Na pewno żeśmy to oglądali. Dobrze, z tyłu O, Minnie Mouse w refraktorze. To nam się fajnie trafił refraktor. Sobie tutaj postawimy. I nasza karta z tyłu. Ok, mamy kartę z 90-lecia Kaczora Donalda.
No co ty?
Karta chyba bez limitu.
No ale jest Donald.
Ale jest. To się super trafiło, bo to chyba właśnie są ciężkie do trafienia właśnie karty z tej, jako ten insert. Tam jest chyba 12 kart. Teraz sobie sprawdzę.
Tak, ojej, szansa na trafienie 1 na 72 paczki. I tutaj mamy DD10, ok, czyli jest 10 w sumie kart, widzę. Czyli jest jakby można powiedzieć niski limit trafienia karty. Tutaj postawimy. Więc póki co fajnie nam się trafiło. Jeszcze dwa na pewno limity. Może jakiś fajny insercik. Co my tutaj mamy? Tutaj będzie również limit. To jest chyba ten najwyższy, czyli do 199 z tego co pamiętam. Purple Refractor, tak, to będzie do 199. Woody. Jula Mark Covaldo. Nie mam pojęcia, co to za bajka. Priya Mangal. Baymax. Z tyłu refraktor Thumper. To jest, a, z Bambi, to jest kolega Bambi. Coś mi tak znajomo to wyglądało. I nasz trzeci limit do 199.
To jest refraktor.
To jest refraktor, no?
No.
Czy to nie jest Urszula? Tak.
No co ty?
Urszula.
Urszula też ładnie chodzą.
Urszula, no.
No.
Do 199. Urszula do 199.
Urszula w superfraktorze 1 na 1 była na...
Na eBayu poszło chyba, no.
Tak, chyba tam ostra licytacja była w Stanach po prawie 100 tysięcy.
Okej, coś tutaj będzie fajnego z tyłu. Myszka Miki w bazówce. Jest Urszula. Felix Madrigal. To było Potwory i Spółka?
Tak, właśnie.
Mike Wazowski.
I tamten też był Potwory i spółka, no.
Tak. Wally. No nie wiedziałem, że Wally nawet tutaj jest. I co mamy z tyłu? Czy to będzie również z Króla Lwa?
A może Król Lew?
Zazu.
Zazu!
Zazu. Fajnie, druga karta z serii z Króla Lwa.
Tak, bo wcześniej trafiliśmy Mufasę.
Tak.
Tak, mieliśmy Mufasę i Zazu. Dobra, zostały 4 paczki i jeszcze na pewno jedna karta limitowana. I tutaj chyba będzie, to sobie zostawimy to na koniec.
Co tam będzie?
Karta limitowana chyba też do 199, z tego co widzę. Chociaż... Dobra, zostawimy sobie to na koniec.
Ty to mnie tak zawsze trzymasz pod napięciem. Ja już się cieszę, że zobaczymy.
Coś tutaj też fajnego z tyłu widzę. Okej. Almac Wiggin.
Bambi.
Bambi. Mirabel Madrigal, czy to nie jest... Nie, to nie jest...
Nie, to nie jest z tej bajki.
To nie jest, no. Co my tutaj mamy później? Robin Hood.
No bo to jest z rodziny Madrigal, czy magiczny.
A. Hiro Hamada. Okej, i co tutaj się kryje z tyłu? Sadness. Pixar. Czyli kolejny insert z Inside Out. Czyli nasz chyba drugi.
To jest też w głowie się nie mieści.
Mhm. Taki chyba jeden mieliśmy gdzieś. A, tutaj. Czyli już mamy dwa inserty. Dobra, zostały dwie paczki. Gabi Gabi. Esmeralda. Jelana. Sneezy. Ralph. Ralph Demolka.
To można. <laughs>
Tak. I nasz refraktor. Forky. Forky z... O Jezu. Z Toy Story. Mhm.
Aha, widzisz.
No, bo to jest Toy Story 4.
To jest Story 4. Mogliśmy nie widzieć.
Tak.
Okay. Dobra, przedostatnia paczka. Rex. Toy Story. Kuzco. Gale Cumulus. Karta debiut. To był chyba z Jak wytresować smoka, z tego co pamiętam. King Fergus. Bruce z Gdzie jest Nemo?
Nie, nie trafiłeś tam, to było z Merida Waleczna.
Nie? A, Merinda Waleczna, przepraszam, okej. Tak jest. Pomyliłem bajki. I z tyłu refraktor Mulan.
O, no to fajnie.
Mulan w refraktorze. Okay. I sobie zobaczymy tutaj tą naszą ostatnią paczuszkę. Dashpar. Bruno Madrigal. Queen Elinor. Znowu Mulan. Z tyłu wyciągniemy Jackson Storm. Czy to jest refraktor? Tak, to jest refraktor z Out. I nasza ostatnia karta limitowana do 150. Jest. Ale co to za bajka? Ralph Demolka? No to wychodzi tak, Ralph, okej, Ralph Breaks. Dobrze.
Czyli tak, co dzisiaj trafiliśmy? Dwa inserty z bajki Inside Out. Trafiliśmy do 150 z bajki Ralph Demolka Yes. Trafiliśmy Urszulę. Urszula była z ojejku, jak była to?
Małej Syrenki.
Z Małej Syrenki do 190, do 199. Mamy refraktor Minnie Mouse. Do 50 trafiliśmy Ember Lumen 11 na 50. Trafił nam się Kłapouchy do 101 w tym takim właśnie fajnym ala dalmatyńczykowym tutaj kolorze. I z okazji 90-lecia Kaczora Donalda jedna z 10 kart z Kaczorem Donaldem. Myślę, że fajne, fajne trafy. Myślę, że również otworzymy sobie też więcej tego typu, znaczy będzie u nas na kanale więcej tego typu boksów. Nie tylko z kart sportowych, lecz również właśnie Disneya, z Gry o Tron, czy z jakichś innych seriali. Jeśli się podobało, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. I co, do zobaczenia do następnych filmików.